Co tak jasno? Która jest godzina? O matko, 7:00! Zaspaliśmy, jest już 7:00!
Jejku, Amelko, co ty tak krzyczysz? Co tak krzyczysz? Co się stało? Obudziłaś cały dom. Co ty tak krzyczysz, no Amelka? O co ci chodzi? Ja jeszcze spałam. Obudziłaś wszystkich.
Spóźnimy się, dzisiaj mamy na 8:00, popatrz! Popatrz, jest tu wyraźnie pokazane 8:00.
Czekaj, pójdę sprawdzić mój plan.
Mam dobry plan, Hania, szybko!
Dobra, sprawdzimy. Mamy na 11:00. Sprawdź jeszcze raz ten swój plan.
Kurde, to chyba z tamtego roku. Pani mówiła, że trzeba wziąć coś ważnego do szkoły. Może przeszukam to, to sobie przypomnę. Kredki. Mam pomysł! Spakuję te wszystkie rzeczy do dwóch plecaków, w razie czego będę miała coś dodatkowego. Dobra, mam. Spakuję tutaj to. Książkę. Tu. A do tego plecaka wsadzimy sobie tą książkę. Fajne. To powinno też być. Dobra, wezmę też. Tego nie wezmę, bo tego na pewno to wezmę sobie to. Te rzeczy.
Au. A. A. Jestem!
Co ty niesiesz? Dwa plecaki? Po co ci wzięłaś za koleżankę?
Wzięłam, bo nasza pani powiedziała, że mam coś wziąć, ale nie dosłyszałam, więc wzięłam wszystko.
Nie, nie usłyszałaś, tylko nie zapisałaś. To po pierwsze. A po drugie jest, że ja zapisałam to za ciebie, bo kiedy przyszłaś, to o tym mówiłaś, więc wiedziałam, że później będę musiała targać ten drugi plecak, więc postanowiłam ominąć sobie nieprzyjemności. Masz wziąć strój do WF-u, zeszyt do muzyki, zeszyt do plastyki, papier kolorowy oraz farby.
Co? Cześć pani. Halo?
Amelka, gdzie ty jesteś? Przecież umówiłyśmy się na lodach przed szkołą.
Na jakich lodach?
No, dzisiaj jest piątek. Miałaś ze mną i z koleżankami pójść na lody. Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
No ja w domu. To miało być jutro.
No jak jutro? Dzisiaj miały być lody, a jutro idziemy do kina. Ach, pewnie znowu nie zapisałaś.
No ale jak?
Dobra, nie chce mi się już z tobą gadać. My idziemy na lody. To nara. <laughs> I pewnie mama zaraz ci każe pomóc jej sprzątać.
No ale...
Amelka! Amelka, jak jesteś, to pomóż mi w sprzątaniu, proszę.
Hania, pożyczysz mi 5 złotych, bo zapomniałam sobie zrobić śniadanie.
No pomyślmy. Spójrz. Mam tutaj wszystko zapisane. O, tu jest. Pożyczyłam ci piątego i pożyczyłam ci 10 zł. Siódmego pożyczyłam ci 4 zł. Dziewiątego pożyczyłam ci 6 zł. Czyli razem masz do oddania mi 20 zł. Więc nie pogarszaj sobie sprawy. I nie pożyczę ci pieniędzy.
No, oddam ci.
Kiedy? Za rok?
No.
Gdzie tam mama? Już tu godzinę czekam.
Amelka, a co ty tu robisz?
Ja? Ja czekam na mamę. Czekam tu od godziny.
Na mamę? O matko, no co ty? Mama przecież miała być teraz u lekarza. Mówiła ci, że nie może cię odebrać, kiedy kończysz lekcję.
Co?
Będziesz musiała trochę poczekać. Teraz za godzinę dopiero będzie. Przecież miałaś to zapisać w kalendarzu. Melka, nie mów mi, że znów go nie wzięłaś.
No jak tam dzisiaj było, dziewczyny?
No, spoko. A wiesz co, mamo?
Mhm.
Bo ja wyszłam sobie ze szkoły, no bo wiedziałam, że ty później do nas przyjedziesz, bo byłaś u lekarza.
No tak, mówiłam wam wcześniej.
Tak. I wyszłam i patrzę, Amelka tam się kręci. Podchodzę do niej, mówię, Amelka, co ty tutaj robisz? A ona mówi, no jak to co, przecież czekam na mamę, a ty nie? A ona, no ja wtedy do niej, na mamę? No coś ty, przecież mama mówiła nam, że jedzie do lekarza.
Co ty, Amelka?
I tak stała i mówi, że czeka już tu od godziny.
Stałaś godzinę przed szkołą, przecież mówiłam, że będę później.
Tak.
Trzeba było poczekać na świetlicy albo na placu zabaw. Ojejku. Amelka, coraz więcej będziesz miała rzeczy do pamiętania i pracy domowej, ale też przyjemnych rzeczy o urodzinach różnych. Hania sobie wszystko zapisuje, może ty też zaczniesz. Pamiętasz? O, tu mam gdzieś. Pamiętasz ten terminarz wyjątkowej dziewczyny?
Tak.
Może byś zaczęła notować. Możesz sobie wybrać kolor. Hania ma srebrny, ale są jeszcze takie kolory.
Nawet Kacperkowi się podoba.
Niebieski.
Kacperka się będą.
On też by notował, gdyby umiał pisać.
Kochanie, tu masz nie tylko kalendarz, ale masz quizy, kolorowanki, porady, różne ciekawostki.
Nawet dla mamy instrukcje, jak gotować kaszę i inne przepisy.
Sama się naucz gotować kaszę. <laughs> O i zobacz, i przepisy są, zobacz na jakieś pyszności, rożki arbuzowe i inne. Będziesz sobie notować, kochanie? Będzie ci naprawdę łatwiej. Sobie wszystko zapiszesz, to będziesz miała w porządku, tak? No dobra. A wcinajcie. Mam nadzieję, że nie będziesz następnym razem tyle czekać przed szkołą. No to daj spokój, bo się pewnie denerwowałaś niepotrzebnie. O, Amelka, Amelka.
O, a wiesz co, mamo?
Mhm.
Ja sobie siedziałam w klasie, no i jak wcześniej, no jak jest otwarta sala, to jakby ja wchodzę do sali.
No tak, mam wiersz do nauczenia.
Ach, Amelka, mam nadzieję, że następnym razem sobie wszystko zanotuje i nie będzie miała takich nerwów wieczornych, co? I więcej czasu na robienie prac domowych.
Didi i Nene. Didi i Didi i Nene mieszkały z mamą i tatą w domu nad oceanem. Nie. Didi i Nene. Didi.
Amelka, co ty tu robisz? Jest 1:00 w nocy. <laughs> Obudziłaś mnie. Strasznie głośno recytujesz ten wiersz czy coś tam. Idź już spać, po prostu ty chyba od kolacji to robisz. I dlaczego to tak jasno? Zgaś światło i się połóż. Albo choćby recytuj ciszej. Dobranoc.
Kurczę, to chyba to. To też jest znaczek, że to było zadane. Kurczę, to może być to. Michałek? O, nie mogę już zasypiać. Śnił mi się koszmar, że mam matmę jeszcze zadaną. A może naprawdę mam matmę zadaną? Zaczekaj tu. Stary druh. O, jest. A to jest polski. To chyba było to, czekaj. Coś mieliśmy napisać na tych kart. No. Co tam było? Dobra. 35. Dodać.
Amelka, wstawaj, co ty? Przy biurku spałaś?
O matko, Amelka, przecież twoje łóżko nawet było pościelone. Dobra, ubieraj się i idziemy.
A, chyba jeszcze. Chyba będę używać ten kalendarz.